Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, ukazawszy się 11, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czy wystarczy 40 dni, aby stać się świadkiem Chrystusa zmartwychwstałego?
Aby z człowieka, który zamknął się w jerozolimskim wieczerniku, stać się człowiekiem, który odważnie przemawia, odważnie świadczy, który w swoim sercu jest pewien wypowiadanych słów i postaw, w których trwa. 40 dni. Tyle upłynęło od zmartwychwstania do wniebowstąpienia, czyli tych wydarzeń, o których słyszymy w liturgii Słowa. 40 dni, kiedy Chrystus swoim uczniom mówił o Królestwie Bożym i dawał wiele dowodów, że żyje. Wystarczy 40 dni, jeśli człowiek przyjmie prawdę o tym, że Chrystus żyje i nie będzie chciał świadczyć o niczym innym. 40 dni, szczególny czas umacniania uczniów. Czas, w którym Chrystus daje wiele dowodów, że żyje. My jesteśmy dziś na Eucharystii i Chrystus też daje nam wiele dowodów, że żyje. W tym najpiękniejszym, najmocniejszym, jakim jest Jego obecność w Najświętszym Sakramencie i w głoszonym Słowie. Dowód, który z jednej strony mamy przyjąć naszym rozumem, ale dowód, za którym mamy pójść naszym sercem. Bo nie siła argumentów przekonała apostołów, że nauka Jezusowa jest słuszna. Ich przekonało to, że Jezus żyje, że Jezus zwyciężył śmierć, że objawił zwycięstwo miłości nad wszelką nienawiścią. 1,5 miesiąca i wszystko się zmieniło. Pewnie mocne były w nich jeszcze doświadczenia i wspomnienia męki Chrystusa. Może najbardziej w Janie. Przecież to on stał pod krzyżem. 40 dni wcześniej stał pod krzyżem i widział, jak jego mistrz umiera.
Ale później widział, jak wszedł do wieczernika i pokazał przebite ręce i bok. A wcześniej zobaczył pusty grób, ułożone dokładnie, pięknie szaty, które był owinięty Chrystus. Zobaczył pusty grób, ujrzał i uwierzył. Moi drodzy, uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego to jedno wielkie przypomnienie, że prawda o zmartwychwstaniu Chrystusa nie może nie odbić się w życiu chrześcijanina. Nie może być gdzieś zakopana w głębi serca i świadomości, ale ma być czytelna dla innych. Dlatego święty Paweł dzisiaj mówi: zachęcam was, byście postępowali w sposób godny powołania, jakim zostaliście wezwani, z całą pokorą, cichością, cierpliwością, znosząc siebie nawzajem w miłości. To miłość jest tym doświadczeniem w życiu chrześcijanina, które nie jest gdzieś jakimś abstraktem na poziomie intelektu, ale znajduje swoje zastosowanie, swój wyraz wtedy, kiedy spotykam drugiego człowieka, kiedy okazuję, że to, co objawił Chrystus, to, co Chrystus dokonał na krzyżu, jest wartością, dla której ja postępuję inaczej niż inni, niż ci, którzy nie mają tego doświadczenia. To odróżnia chrześcijanina od poganina. Chrześcijanin żyje i postępuje inaczej, głębiej, ponieważ Chrystus zmartwychwstał, ponieważ Chrystus żyje. I to z Ewangelii człowiek czerpie inspirację i przynaglenie, by doskonałości i wydoskonalania siebie szukać u Boga, u źródła. Święty Paweł mówi, dojdziemy do człowieka nowego, do człowieka doskonałego, który jest według miary wielkości Chrystusa. To Chrystus jest punktem odniesienia dla człowieka.
I dlatego nie pozwalam sobie na to, by od Chrystusa się odłączyć. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Kto uwierzy, kto wejdzie w relację z Chrystusem, kto zanurzy się w Chrystusa, w Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie, będzie zbawiony, bo tam spotka Zbawiciela, którym jest Chrystus. Bo to zbawienie będzie rzeczywiście spotkaniem twarzą w twarz ze Zbawicielem. Dlatego w każdej Eucharystii zadatek zbawienia otrzymujemy. Spotykamy się z Chrystusem. Oczywiście w sposób niedoskonały. Dlatego zadatek to pełne spotkanie będzie w niebie. Tym jest właśnie niebo. Moim byciem w zjednoczeniu, w komunii z Bogiem. Tu na ziemi często patrzymy przez jakiś pryzmat naszych niedoskonałości. Często nie potrafimy dostrzec głębi obecności Pana Boga. Jakaś ta nasza ludzka natura zawsze nam utrudnia. Ale dlatego jesteśmy przynaglani, by na tą sytuację się nie godzić, by mieć cel, jakim jest człowiek doskonały. Tym człowiekiem doskonałym jest Chrystus. To jest nowy Adam. To jest nowy świadek świętości Boga. To jest ten, który rzeczywiście przynosi nam upragnione dziecięctwo Boże. Wydaje się, że to takie oczywiste. Przecież wiemy, że chcemy iść do nieba. Ale chyba często zapominamy, że ten cel realizujemy paradoksalnie, już w nim uczestnicząc. Osiągamy niebo, żyjąc niebem na ziemi. Stajemy się doskonali w Chrystusie, pozwalając Chrystusowi żyć w nas i w nas wydoskonalać.
Dlatego tak istotne, tak fundamentalne jest zrozumienie, jak bardzo jesteśmy przez Boga obdarowywani, w szczególności właśnie w Eucharystii. Święty Paweł mówi, każdemu z nas została dana łaska według miary daru Chrystusowego. To znaczy nikt z nas tutaj nie powinien wyjść z przeświadczeniem, że nie został obdarowany, bo każdemu została dana łaska. I wiara to jest to, że na tą łaskę odpowiadamy, że tą łaskę przyjmujemy. Jak nie tak dawno słyszeliśmy w Ewangelii, jesteśmy tą latoroślą, która wszczepiona w winny krzew trwa w nim. Z niego czerpie życie. Dzięki temu, że trwa w winnym krzewie, przynosi owoc obfity. Jeżeli więc Chrystus, wstępując do nieba, nie pozostawia nas, to nie jest odejście Chrystusa, to jest przybliżenie się Chrystusa do każdego z nas. Bo kto wezwie Pana, gdzie dwóch lub trzech zgromadzi się w Jego imię, tam On będzie. Gdzie jest głoszone Słowo, tam jest On i potwierdza naukę znakami, które jej towarzyszą. Chrystus nie pozostawił nas osamotnionych. Jest z nami i zaprasza nas w tą dzisiejszą uroczystość, przynaglając do tego, byśmy kierowali nasze życie ku niebu, byśmy my też chcieli być razem z Nim. W każdej modlitwie, w każdym dobru czynionym, spotkaniu z Nim w sakramencie. Być z Nim. A wtedy, kiedy będziemy kończyć okres wielkanocny i przyzywać Ducha Świętego, to On umocni nas tym Duchem, by kolejny rok był dla nas okazją, by wszędzie tam, gdzie jesteśmy, gdzie żyjemy, byśmy tam świadczyli o Chrystusie. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie. Niech to proste słowo również dobrze i pięknie opisuje nasz styl życia.